Nie. Co? Ile owiec? Co jest? Skąd tyle owiec? Co jest? W sensie, no... <laughs> Ile owiec na sam początek? Co jest? Nigdy takiego farta nie miałem. Bogactwo, kurczę. Patrzcie, ile owieczek, ile mięska będę, ile łóżeczek. Chodź tu. Pszczółcia Maja! Kurczę, po raz pierwszy od, od dwóch mie- nie, od trzech miesięcy chciałem, postanowiłem sobie nagrać porządny, w cudzysłowie porządny odcinek i co sąsiad? Czas na remont! A zombiak nie! A! No jeszcze szkielet, co? Szybko uciekam. Gaz, gaz, gaz! Uciekam. Uciekam szybko. O, a, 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 a. To dobranoc, koniku, który... O, powiedziałem do niego, to wierzgnął, czy jak to się tam nazywa, dobra, idę spać. You can sleep on... No a co to niby jest? No dobra, jeszcze może nie ma nocy. No. Czemu jest zimno? Czemu mam kaczą skórkę? Znaczy gęsią. Piasek, la la la. Zbieram sobie piasek. La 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 la. I czemu nie wziąłem wiadra z wodą? Tu się gdzieś jeszcze idzie. O! Ale dobra, tam na razie nie będę szedł. Tu coś będzie. Jest! Jest woda, dobra, nice. O! Dobra. S. Ui. Gdzie są diaksy? Serio, to już koniec jest? No was coś... Minecraft! Ty mnie nie wkurzaj. O, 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 o. Jakie widoczki. Błagam, diaksy. Dobra, nie diaksy. O, redstone, dobra. Nice. Dobra, to jednak nie jest aż tak źle. Jest! Są diaksy! No ale dobra, no tam dotrze. Nie! Nie, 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 nie dla ps... Nie, idź, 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 idź. No, nie, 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 proszę, proszę, nie. O, dobra, ha. Ała. Auć. Tam widzę creepera. Muszę tu poświecić se, bo tu mi się na respi wciul dużo. Aaaa!
Pomóż mi. Nie. Po co tam właziłeś? Jak mi nie pomożesz, to oskarżę cię o zoofilię. Dobra, już pomagam.
Dzisiaj, drodzy Państwo, pójdziemy do Netheru. Było męczące. Ja pierniczę. Jezu, jak ja się wystraszyłem. O Jezu. O! Żebym tylko nie spłonął. Je, jemy szybko. Jedzeńko. Jedzeńko, no nie, nie, nie. Uff. Historyczny moment. Ta, ta, ta. No nie. No czemu oni tu takie coś robią? Co jest z nimi? Co? Ła! No to, co? Co? Jak nas skosili? Wiedziałem, że jak nie pierwsi, to drudzy będziemy. Tych, co zginą oczywiście. Ja nie mogę. Obu- no ja jestem od obudowywania, a nie wy, no ej! To psujecie, idź mi stąd. Ja. Wy się lepiej zajmijcie diamentami. Bo tam no nam niszczą, no. Eee, Kliker, szybko. Dobra. No co, czemu on nas tu, co? Typ chce się kampić, nie? W sensie, dobra, ja tam lubię się kampić, bo przynajmniej nie muszę walczyć, nie? Bo ja... Dobra, się udało typa pozbyć jakoś. A, nieudolnie próbowali nas zgładzić. Nie dla psa. Tyle powiem. Nie dla psa kiełbasa. Nie, nie, z nas tak łatwo się nie zniszczy. Tak, chodź do nas. Chodź. Zapra... Nie lag. Zapraszamy, naprawdę. No, co jest? Czemu tu się nie da wyjść? Czemu tu się nie da wyjść? A! Ha, woda. Nie, znowu lag. Nie! A! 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 Nie! Dobra. Y... I mamy ile? Dwa diamenty. Wow! O, nawet trzy. O, trzy diamenty. No i zobaczmy, co się dzieje. Dalej nic się nie dzieje. Co to za gierka w ogóle jakaś rakowa. Nie! Co jest? Dobra, klepa! <laughs> Dobra. Oficjalnie jestem noobem. Nawet tam nie doszedłem. No nie.
Wait, what? Dobra. Widzicie? Jestem taki dobry, że aż kucam. I to w Minecraft. Maksiu dwa tysiące czternaście. Co ty robisz? Nie, zabiłeś go. Poczkodanie! A! Znowu ja zabiłem. Co jest? Tak. O nie. Marek tu idzie. Aaaa! Ura! Słowianie! A! Dobra, nie. Y, ja się nie nadaję do tryhardowania. Y, ja siedzę w domu. Nie ma! Nie! O! No czemu oni tak robią? Kto wymyślił to włażenie tak na górę? Typie, po co ty to robisz? No nie, nie! Ale o, też spadł. O, dobrze. E, co wy tu robicie? Ej, to są yy, gracze. No znowu on idzie. Co on ma do nas? Ten typek. Co on ma do nas? Co ty, chłopie, masz do nas? My jesteśmy tacy grzeczni, jesteśmy fajni, bo jesteśmy żółci, a ty jakiś czerwony szatan. Nie wolno. Arr! Wow, aż go do dwóch H P załatwiłem. Nice. Aż się zjarałem. Chodź tu. Chodź. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Wow, co jest? Nie wolno, nie! Ole. Z... A! Nie! Lag, nie! Kurczę, miałem ten zarąbisty miecz. A! Zaraz się pożygam od tego czego spadania, no a! Zaraz zwymiotuję, no co jest? Serio, oczopląsu dostanę od tego, kurczę. No czemu to się... A! No czemu to... <laughs> A!
I can sing all way I want.